Cześć kochane ludziska. Mija kolejny dzień od rosyjskiego ataku na Polskę, od wysłania dronów przez Federację Rosyjską nad Polskę. I zaczyna opadać kurtyna. Może jeszcze nie do końca zaczyna opadać kurtyna, ale na pewno zaczyna opadać kurz. Jaki się obraz nam wyłania z tego kurzu? Jesteśmy członkiem NATO. NATO jest największym sojuszem militarnym, najpotężniejszym na świecie, któremu prymat wiodą Amerykanie. I, i co w związku z tym? Komentarze amerykańskiego, szczególnie prezydenta, który wyznacza tą politykę, nadaje ton polityce amerykańskiej, jest taki, że w momencie, kiedy usłyszał o tym, jak wychodził gdzieś z jakiejś restauracji, nawet nie zadał sobie trudu, żeby skomentować. Być może nie wiedział po prostu, co powiedzieć. Ale tego po prostu nie skomentował. Mijają godziny. Stwierdza, że być może to była pomyłka. Mimo że Rosja się sama przyznaje do tego, że oczywiście to nie było celowe, że jakieś tam chcieli stargetować cele nad zachodnią Ukrainę, Ukrainą. Niestety drony wleciały do Polski. No ale mamy bardzo wyraźnie powiedziane, że to są rosyjskie drony, które wleciały w, w strefę powietrzną kraju natowskiego. I Stany Zjednoczone milczą. Milczą i to milczenie jest cholernie wymowne. Cholernie wymowne, szczególnie kilka dni po wizycie prezydenta polskiego w Stanach Zjednoczonych, który był zapewniany, że polskie bezpieczeństwo jest no prawie że amerykańskim priorytetem, że Polska nie zostanie sama, że, że Polska jest bezpieczna. Słowa. Nie przypomina wam coś to troszeczkę z historii? Zastanawiam się, słuchajcie, dlaczego jest taka polityka amerykańska, a nie inna. Czy to nie są jakieś reperkusje spotkania Trumpa z Putinem, który chce rozegrać większą politykę na plecach mniejszego kraju, jakim nie, niewątpliwie jest Polska. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Staram się w jakiś racjonalny sposób to najzwyczajniej w świecie wyjaśnić. Bo zamiast przynajmniej oburzenia i zasygnalizowania, że Stany Zjednoczone podejmą bardzo konkretne akcje zapobiegawcze, retorsyjne w stosunku do Federacji Rosyjskiej, mamy, no może to była pomyłka. A nawet jeśli to była pomyłka, to ile takich pomyłek i jak ciężkich dla obywateli państwa natowskiego jesteśmy w stanie znosić. No bo jeśli będziemy to ignorować, jeśli Stany Zjednoczone będą to ignorować, no to oczywiście przecież Rosja pójdzie dalej. Oczywiście w ramach pomyłki. Oczywiście będzie to nadal pomyłka. Będą bomby leciały, ale to będzie pomyłka. I wiecie, i z drugiej strony mamy kraje europejskie, które kilka godzin po ataku, też kraje natowskie, nie tylko wyraziły słownie słowa potępienia, ale bardzo konkretne, to czego właśnie mi brakowało od razu, bardzo konkretne Brytyjczycy, Francuzi, Holendrzy, Włosi, Finlandia i inne państwa, Czechy, bardzo konkretne, nie na zasadzie, no to było bardzo źle, nu, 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 nu. Nie, my dajemy patrioty, my dajemy żołnierzy, my dajemy zbroj, takie uzbrojenie, takie, takie, takie. To jest, to jest reakcja, którą zrozumie Putin. I niestety, ale prezydent Trump musi się tego nauczyć. Tańca z Putinem nie będzie, bo on ten taniec wygra. Natomiast takiej sytuacji i takiej odpowiedzi Trump się będzie obawiał. Wiecie, widzicie, i to jest, i to jest to, co mówiłem na moim kanale wiele, wiele razy. Polska nie może sobie pozwolić na granie na jednym fortepianie, na fokusowaniu się na jednym kierunku politycznym. Bo w momencie, kiedy on nas zawiedzie, wyobraźcie sobie, że nie wiem, że mamy dzisiaj na przykład rząd, który jest skrajnie antyunijny lub trochę antyunijny, która, który rzuca się jak pchła na grzebieniu yy, i jest przeciwny głównej doktrynie Unii Europejskiej i fokusuje się absolutnie tylko i wyłącznie na mocarza pod tytułem Stany Zjednoczone.
I co mamy? I jesteśmy znowu, jak w trzydziestym dziewiątym, z ręką w nocniku. <coughs> Oczywiście wielu z was powie, sami musimy i tak dalej. Oczywiście, tak. Ale trzeba mierzyć siły na zamiary. Nie jesteśmy w stanie nic albo niewiele zrobić sami. Po to jesteśmy w sojuszu, płacimy gigantyczne pieniądze, w tym płacimy gigantyczne pieniądze Amerykanom, żeby oczekiwać bezwzględnej współpracy i pomocy. Ja, ja zdaję sobie doskonale sprawę, że za parę dni Trump zabierze głos i będzie chciał, że tak powiedzieć, zmyć to milczenie, to, które było w ciągu paru tych pierwszych dni. Ale słuchajcie, to milczenie jest bardzo wymowne. To milczenie jest bardzo wymowne na zasadzie, na kogo, jeżeli w ogóle potrzebujemy, na kogo w ogóle możemy liczyć. Znowu powiem to, co może jest niepopularne, ale wiecie, ja, ja wyobrażam sobie, że nasz, bo kto dzisiaj jest w stanie pod, powstrzymać Putina? Absolutnie nie Trump. Nie, nie, tu nie ma nawet o czym mówić. Jemu się wydaje, ale on nie jest w stanie powstrzymać Putina. Ja wam powiem, kto jest w stanie powstrzymać Putina od czegokolwiek. Chiny. Nasz prezydent już powinien zapierdzielać do Chin i mieć z nim przynajmniej bardzo dobre, bilateralne stosunki. Prezydent, premier, ktokolwiek. No niestety, no tak, z takim krajem totalitarnym jak Chiny, z całą jego totalitarnością, on byłby w stanie wpłynąć na Putina, żeby takich rzeczy nie robił, żeby nawet nie pomyślał sobie o tym. Bo Putin nie zrobi dzisiaj absolutnie nic bez porozumienia z Chinami, dzięki którym żyje i od których się uzależnia, co oczywiście odbije się Rosji gigantyczną czkawką za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Ale racja stanu i bezpieczeństwo Polski jest tu i teraz. Jakie wnioski z tego? Zbroić się, zbroić się wewnętrznie, być zjednoczonym. Jeszcze raz potwierdzę, jak naprawdę e, to był miód na moje serce, e, jak patrzyłem, jak prezydent ręka w rękę z premierem mają to samo stanowisko, e, jeżeli chodzi o, o, o tą napaść i, i, i wszystko, co się później wydarzyło. E, Czyli jedność Polski, Umiejętność, umiejętność właściwego reagowania, posiadanie szerokich, możliwych, najszerszych sojuszy z absolutnie każdym państwem możliwym. Umiejętność nie fokusowanie się na jednym i poddańcze, za przeproszeniem, lizanie tyłka jednym. Bo jak się oni wypną, to nam nie zostanie nic. My musimy mieć wiele opcji. Taki jest niestety, ale dzisiaj świat. Żebyśmy, żebyśmy po prostu nie znaleźli się w nowej, znowu w sytuacji, jak w trzydziestym dziewiątym roku. Czyli zostawieni absolutnie sami sobie. Pozdrawiam serdecznie, komentujcie, przyglądajmy się temu, co się dzieje, lajkujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam serdecznie.